Zaimek pytający umożliwia nam zadanie pytania wer, was, wo, wie, wohin, wann, wessen. To podstawowe pytania, od których warto by było zacząć naukę zadawania pytań, a to również dlatego, że są to składowe pytań przypadków niemieckich. Z mojego doświadczenia wynika, że żeby dobrze odmieniać przez przypadki rzeczowniki i zaimki, to nie tylko trzeba znać, jak wyglądają rodzajniki czy te zaimki w każdym z tych przypadków, ale równie ważne jest to, żeby wiedzieć, jakie tam są pytania.
Bo pytanie decyduje o tym, w jakim przypadku będziemy odmieniać zaimek albo rzeczownik.
O tym, jakie pytanie zadamy, decyduje w głównej mierze orzeczenie w zdaniu. W tym zdaniu powyżej jest to wünschen, życzyć, więc pierwsze pytanie do podmiotu, kto to robi, a już kolejne to życzyć komu, czego, z jakiej okazji. W tym przykładzie zapytajmy komu, wem, trzeci przypadek.
Rodzaj męski, meinem Vater. Rodzaj żeński, meiner Mutter. Rodzaj nijaki, meinem Kind. Rodzaj liczby mnogiej, meinen Schülern. Zmiana pytania to oczywiście zmiana przypadku i zmiana odmiany.
Was wünschst du dir?
To czwarty przypadek odpowiada na pytanie kogo co.
W polskiej wersji kogo czego sobie życzysz, ale tej opcji nie ma w języku niemieckim.
Rodzaj męski.
Einen Wagen.
Rodzaj żeński. Eine Reise. Rodzaj nijaki. Ein Geschenk. Rodzaj liczby mnogiej. Schöne Ferien. Według algorytmu odmiany w bierniku wszystkich rodzajów. Den, die, das, die.
W przykładowym zdaniu zamiast rodzajnika der, die, das użyłam rodzajnika nieokreślonego ein, eine oraz zaimka dzierżawczego mein, meine. Ale podstawą do odmiany tych wyrazów jest oczywiście odmiana rodzajnika określonego, którą widzimy tutaj w tabeli, co mam nadzieję Państwo zauważyliście.
Podsumowując, żeby mieć pożytek praktyczny z tej tabelki, ważne jest nie tylko to, jak wyglądają rodzajniki w poszczególnych przypadkach, ale równie ważne jest to, jakie w każdym przypadku znajdują się pytania.